Witam wszystkich na nowym kanale o koszykówce, a konkretnie mogilnieńskiej koszykówce. Profesjonalny ośrodek koszykarski w naszym mieście od lat był moim marzeniem. Dziś to już nie tylko moje marzenie. To jest wspólne marzenie wielu zawodników, zawodniczek, kibiców, działaczy oraz naszych partnerów. Wszystkim bardzo dziękuję za to wsparcie. Jesteśmy coraz bliżej celu, ale dużo pracy jeszcze przed nami. Czego możecie spodziewać się na tym kanale? Przede wszystkim dużo wywiadów z zawodnikami, zawodniczkami, z trenerami, działaczami, a także ze specjalnymi gośćmi, a także wiele relacji z turniejów, z meczy czy innych wydarzeń, które organizujemy. A wszystko po to, by propagować koszykówkę w Mogilnie jeszcze bardziej.
Poprzedni sezon z wiadomych względów był dla nas niesamowicie ciężki. Jednakże dzięki Waszemu wsparciu i wsparciu naszych drogich partnerów wracamy do Was w tym sezonie jeszcze silniejsi i z olbrzymią dawką motywacji do działania. Już niebawem ruszają treningi dla grupy żeńskiej, a także dla grupy z roczników 2012-2013, do której wciąż trwają zapisy.
Nim przejdziemy do tych grup, ten odcinek poświęcimy jeszcze seniorskiej koszykówce. Przebudowę drużyny zaczęliśmy 7 sierpnia od naboru, do którego każdy mógł się zgłosić. Ponad 40 osób spróbowało swoich sił. Za tak liczne zainteresowanie bardzo dziękujemy. Pod wodzą nowego trenera Piotra Cieślika zbudowaliśmy całkiem nową, jeszcze silniejszą drużynę. Zapraszamy na krótką relację z tego naboru, a później aktualne wypowiedzi zawodników i trenera.
Zapraszamy Was już na nasz pierwszy mecz, który odbędzie się pojutrze, 31 października o godzinie 14:30 na hali widowiskowo-sportowej przy ulicy Grobla w Mogilnie.
A naszym przeciwnikiem będzie zespół z Pabianic, który jeszcze w zeszłym sezonie grał w drugiej lidze. Bardzo potrzebujemy waszego wsparcia.
Zapraszamy!
Zapraszamy. Trafiłem?
Nie.
To się wytnie.
Okres przygotowawczy uważam za udany. Wszyscy zawodnicy dali z siebie bardzo dużo. Trener, myślę, że co mógł, to poukładał w zespole i wygląda to obiecująco przed nadchodzącym sezonem.
No sezon pierwszy to był taki na przetarcie po prostu, że też zawodnicy w większości byli tutaj miejscowi, którzy też nie mieli większość styczności z koszykówką, po prostu zaczynali po prostu od zera, ale i tak bardzo dobrze im to wychodziło. A w tym sezonie wzmocniliśmy się kilku zawodnikami, którzy grali też w wyższych ligach, więc sądzę, że sezon może być owocny.
Przede wszystkim dawać z siebie wszystko na parkiecie, pomagać, wspierać słowem, jak i czynem. Nie patrzeć na poprzednią akcję, tylko na następną. No a drużynowo walczyć w każdym meczu o zwycięstwo, dać z siebie. Jak przegrać, no to wiedzieć, że daliśmy z siebie maksa i iść do przodu.
Atmosfera w zespole na pewno. We wcześniejszych klubach różnie to bywało, nie mówię, że źle, ale no, zdarzały się różne takie nieciekawe akcje, a tutaj naprawdę atmosfera od samego początku jest jak najbardziej przyjazna.
Podsłuchuję, więc mogę mówić tylko w samych superlatywach. Jest spoko.
O nowym trenerze. Bardzo ambitny, surowy. Wie, co jest 5 i
Z trenerem pracuje mi się bardzo dobrze. Znam go już jakiś dłuższy czas, także znam jego oczekiwania. Razem wszyscy chcemy tutaj z zaangażowaniem stworzyć drużynę, która zapewni wam kibicom emocje.
przyszłość klubu jest bardzo jasna, jak ta piękna świeczuszka tutaj.
Na pewno skład się zmienił i widać na pewno progres wielu zawodników, jak i naszej gry zespołowej.
Mam nadzieję, że znajdziemy się albo w grupie do awansu, albo będziemy grali w drugiej lidze.
Awans do drugiej ligi i nic więcej.
No, podoba mi się kierunek, w którym zmierza właśnie nasz klub i widać, że się rozwinął, bo po pierwsze mamy większą kadrę o wiele, tak? Jest dużo więcej zawodników, wyższy poziom i kto chciał z naszego otoczenia, kto dawał z siebie wystarczająco dużo, to został w tej drużynie. Kto nie, no to niestety się wykruszyli. Ale generalnie zarządzanie, poziom, <laughs> wszystko mi się podoba, no co mam powiedzieć, no fajnie, nie?
No naprawdę bardzo warto od najmłodszego wieku w sporcie siedzieć, tym bardziej w koszykówce, bo jest to naprawdę fajny, fajny sport. Całe życie to obozy, jakieś fajne wspomnienia z turniejów, także no naprawdę zapraszam i od jak najmłodszego, tak jak tylko będą chęci, naprawdę zaczynamy i działamy.
Gorąco zachęcam rodziców, aby swoje pociechy wysyłały na treningi, bo koszykówka uczy wiele, nie tylko to jest gra. Nikt nie patrzymy na to, kto jakie ma umiejętności, patrzymy na to, jakie kto ma podejście bardziej i uważamy, że każdy, kto chce, może dużo osiągnąć, tylko właśnie najważniejsze są dla nas chęci i będziemy się starać z każdego zrobić dobrego zawodnika i nie tylko.
Na papierze liga wygląda w tym sezonie bardzo mocno. Mamy na pewno mocne zespoły z Łodzi, jest drużyna z Zgierzu, która na papierze wydaje się na jedną z faworytów do wygrania tej trzeciej ligi, do awansowania do barażu. Na pewno też mocnym zespołem będzie drużyna TKM-u Włocławek oraz na pewno drużyny, które spadły z drugiej ligi, drużyna z Kutna oraz drużyna, nasz najbliższy rywal, drużyna z Pabianic.
Bardzo zadowolony z doboru zawodników. Mieszankę z tamtego sezonu, co zostali zawodnicy lokalni, uzupełniliśmy zawodnikami bardziej doświadczonymi, którzy już byli ograni na poziomie drugiej ligi, bądź nawet mieli epizody w pierwszej lidze, więc z doboru składu jestem na ten moment bardzo zadowolony.
Ja myślę, że każdy chce zobaczyć Dominika w akcji.
I na pewno pokażemy w tym sezonie, na co nas stać, na pewno.
Całe serce dla Pogoń Mogilno.
Wpadajcie, będzie fajna gra i nie będziecie zawiedzeni.
Najbliższy mecz odbędzie się 31 października w niedzielę o godzinie 14:30 z drużyną Pabianic. Bardzo liczymy na Was doping i na dużą frekwencję.